Witajcie, witajcie, tutaj Tomasz. E, właśnie dostarczono mi grę Alien Isolation. Zapraszam Was do przejścia tej gry razem ze mną, do przeżywania przygód. W sumie traumy. Dobrze, zobaczymy opcje. Gra. A jeszcze co jest? Wykrywanie hałasu jest wyłączone. Grafika. Dźwięk. Napisy. Yy. Yy. Napisy włączymy. Nie wiem, czy to jest po polsku. Jeżeli później wyłączę napisy. Poziom trudności, dodatki. Jakie mamy dodatki, twórcy? Zagraj, ok. Uff. To są moje pierwsze pode- znaczy moje pierwsze podejście do gry. Śledzenie ruchów głową. I tego nie mam, także... No, tego może nie. Właśnie, i tutaj jest moje pytanie. Słuchajcie, jaki poziom trudności wybrać? Może spróbujemy wziąć ten rekomendowany. A to mm, ostateczne sprawdź umiejętności i umiejętności przetrwania. No nie wiem, na razie wezmę może wysoki, później ewentualnie zmniejszę na koszmar. Ech. Zostawię tak jak było. Pamiętajcie, że niedługo jest Wiedźmin, także jak przy wyjdzie Wiedźmin, no to na razie to zostawię tą grę. Tak mi się wydaje. Chociaż no zobaczymy, jeżeli będziecie chcieli, mam na razie mało subskrybentów, ale jeżeli będziecie chcieli, to, to postaram się mimo wszystko nagrywać jakieś tam krótkie odcinki. Uff.
Final report of the commercial starship Nostromo. Third officer reporting. The other members of the crew, Kane, Lambert, Parker, Brett, Ash, and Captain Dallas, are dead. Cargo and ship destroyed. I should reach the frontier in about six weeks. With a little luck, the network will pick me up. This is Ripley, last survivor of the Nostromo, signing off.
Ripley? I'm Samuels. I work for the company. It's about your mother. We think we may have found her, Amanda. A commercial vessel, the Anesidora, has recovered what we believe to be the flight recorder unit of the Nostromo.
Where?
Zeta Reticuli.
What did it tell you?
We don't know. The unit was taken to Sevastopol Station. It's proprietorial material, so the company wants it to be collected as soon as possible. Sevastopol's a supply depot in the region. It's a, a permanent freeport facility.
I know what it is.
Transit's arranged. There's a courier ship called the Torrens heading out that way in two days. We're going to travel out.
We.
Me and another exec. And you, if you're willing. Look, Ripley, when this job came across my desk, I read the case history.
I know why you're working in the region where she went missing. You're still looking, aren't you? I've been cleared to offer you a place on the Torrance if you want to come along. Maybe there'll be some closure for you.
Dobrze, już chcę grać, dajcie mi grać. Ale spróbujmy w tą fabułę się zagłębić. W klimat przede wszystkim. No, grafika jest fajna, powiem wam. Widziałem ją co prawda na innych, u innych youtuberów i na YouTubie jak grali. Ale jest, jest fajnie. O. Szukaj, o kurczę. Weź wszystko kwadrat. Aha, tu, tu, tu jeszcze. Tak jest. Pusto. Mhm. Nie mogę podskakiwać? Dobra, tu jest maszyna, coś trzeba. Eksploru, eksploruj Torrensa. Mhm, dobra. Jeszcze tutaj są szafki. O, jest mapa, dobrze. Można to zwiększyć. Ubierz się. Dobra, to gdzie to jest? Gdzieś tutaj. Ciuchy.
Najpierw się może ubierzemy. Gdzieś tutaj chyba tak. Po lewej. I za chwilę zapiszemy grę. Hmm. Okej. Okay. Pierwsza sejfka. Nie wiem, jak się jeszcze biega, może nie mam jeszcze tej opcji biegania, stąd przyszedłem. Zobaczmy na mapę, gdzie mamy iść. No nie ma jakiegoś celu chyba. Co to jest? A jest, porozmawiaj z Samuelsem, dobra. Jeszcze porozmawiaj z Taylor, okej. Gdzie ja tu mam te czujniki? Aha, tutaj. Dziennik kadrowy. Mapa. Nie wiem, jak, gdzie te części mam, gdzie się będzie później używać, no ale może z czasem to będzie pokazane. Jeszcze może za wcześnie, chyba muszę się tu udać. <laughs> Myślałem, że to jest winda. <laughs> <laughs> Tak jest. No nie. Nie no, stąd przyszedłem zaraz, powoli. Już się... Aha, dobra. No to jest...
Pomieszczenie zamknięte, tu nigdzie się nie, nie da przejść. Tamtąd chyba przyszedłem. Zobaczmy, w którą stronę. Może chodźmy tam, porozmawiajmy. Jaki jest bieg? Jaki chciałem... To ona jest tu? Nie. Tak, w takim razie. Dobrze, pójdziemy tu do, do tej dziewczyny.
Taylor, good morning.
Ripley, it's certainly not good. I very much doubt it's morning either. Sorry. I feel like death. I don't know how you people put up with hypersleep regularly.
You get used to it.
I don't do long haul very often. Most legal execs don't travel further than the coffee machine.
I'm surprised Weyland-Yutani felt the need to send legal at all.
The loss of the Nostromo and its cargo cost the company a lot of money. It's important we find out what happened. If I can close the case with a conclusive accident report, it'll look great with my superiors. I'm sorry. That was insensitive. Realize your mother has been missing for fifteen years and you...
It's okay. We'll both get what we want, right?
Uh, have you seen Samuels? He's probably been up for hours.
Ekipa składa się z trzech pracowników.
I'll catch up with him.
Czyli właśnie z nią rozmawiałem, z jednym z nich, Taylor. Jeszcze jest Samuels, no i Ripley, czyli ja, tak? Pasażerowie. Pasa- Aha, to są pasażerowie, okej, jeszcze jest liczba załogantów dwóch, nie, jest okej, a ten... Dobrze. No, tutaj coś jest.